Cześć słodziaki. Patrzcie, jakie one są świetne te małpy. Bo one takie nie bardzo dzikie są chyba trochę. No, dość przyjazne. Nie wolno oczywiście według regulaminu ich dotykać ani karmić, ale tu się wchodzi w bezpośrednią z nią interakcję, na przykład taką.
Pánico. Rocío. Pero a mí siempre me persiguen, a mí se me suben. A mí se me suben. Hola, amigo, ¿qué buscabas conmigo? ¿Qué buscabas?
Czyż to nie jest świetne?
Desgraciado. Desgraciado. Me mordiste durísimo.
Teraz małpa chapnęła, czy też drapnęła, więc trzeba się trzymać regulaminu, się słuchać, co każą. Natomiast nawet bez dotykania i przytulania się do małp, skała w ich towarzystwie jest niewiarygodnym przeżyciem. Zdecydowanie jedną z najlepszych rzeczy, jakie mnie w życiu spotkały. Trochę to wszystko jest na krawędzi, bo jak się ma, tak jak ja, lęk wysokości, to tu się dzieje wiele różnych rzeczy, które wystawiają na najwyższą próbę moje emocje. Ale jest zabezpieczone wszystko barierkami, więc faktyczne niebezpieczeństwo nie występuje. Wchodzimy do groty Świętego Michała. Ale wielka. Wygląda to trochę jak odpowiedź Matki Natury na nasze ludzkie katedry.
My jedziemy do Gibraltaru na rowerze. Tu są trochę pokręcane te ronda. Trzeba uważać, żeby się nie zgubić, bo są takie specjalne jakieś ślimory porobione, żeby ten ruch nie był zbyt prosty. No więc po wczorajszym wyjeździe zwiadowczym mogę świadomie opowiedzieć, dokąd się dzisiaj udamy. Pojedziemy najpierw przez cały bardzo rozległy, jak się okazuje, bo rozciągnięty wzdłuż jednej głównej drogi Gibraltar. Dojedziemy do Europe Point, Europa Point Cypla. Tam jest pomnik Władysława Sikorskiego, który tu zginął na lotnisku w Gibraltarze podczas katastrofy lotniczej słynnej. Jest stamtąd majestatyczny widok na Afrykę, który za chwilę zobaczycie. Natomiast stamtąd udamy się dalej na skałę, na górę, co będzie sporym wyzwaniem, ponieważ nawet na elektryku wyjechanie na górę to jest totalny wysiłek, ale mamy trochę bardziej naładowaną baterię niż wczoraj, bo wczoraj mi nie wytrzymała, więc jest szansa, że damy radę. Natomiast powiem Wam, że no 99% ludzi, może trochę mniej, zwiedza skałę z perspektywy kolejki linowej, którą się wyjeżdża na górę. Stosunkowo nieliczna rzesza ludzi wychodzi tam na piechotę, a już bardzo, bardzo niewielu ciśnie tu na rowerach. W związku z tym, znaczy miejscowi używają hulajnóg elektrycznych na masową skalę, bo Gibraltar to jest miasto totalnie na podjazdach i zjazdach i to no, dużo powyżej moich oczekiwań. Szczerze mówiąc, się nie spodziewałem, że może to być aż tak górskie w charakterze miejsce. Zbliżamy się do przejścia granicznego. Na razie wyłączę kamerę, bo tu mamy kolejkę. Właśnie wjeżdżamy na lotnisko gibraltarskie. No i stąd startują samoloty. No to jest, this is Gibraltar. Tutaj jakby nie ma miejsca na nic, więc lotnisko sobie musieli usypać w jakimś momencie. Startują stąd samoloty wyłącznie latające do Wielkiej Brytanii. Nie ma tu połączeń międzynarodowych z resztą świata. Żeby dolecieć do Gibraltaru skąd inąd niż z Londynu czy tam innych angielskich miast, to musicie wybrać lot do Malagi i z Malagi tutaj autobusy jeżdżą.
I Benz, jesteśmy w mieście. Jesteśmy w angielskim mieście na Półwyspie Iberyjskim, jednym z najgęściej zaludnionych miast świata. Tutaj mieszka jakieś 5 tysięcy, 6 tysięcy osób na kilometr kwadratowy. Przy czym to jest oczywiście statystyka, którą trzeba tutaj we vlogu zinterpretować we właściwy sposób, ponieważ ta skała, która się wznosi nad miastem, zajmuje większość powierzchni tego cypla. I wszystko, co jest zamieszkane, to są te stłoczone domy na samym wybrzeżu podnóża skały. Więc no, optycznie Gibraltar wygląda na o wiele większe miasto niż jest w rzeczywistości. Jest odczuwalna różnica cywilizacyjna, pewne detale, smaczki, to jak jest oznakowana ulica, wszystko pokazuje, że nie jesteśmy w Hiszpanii. Ja od pierwszego wejrzenia poczułem do tego miasta sympatię, natomiast skała robi wrażenie miażdżące już z daleka w ogóle. I im bliżej skały, tym ten efekt jest większy, to jest efekt wow. Ja na dzień dzisiejszy mam taką hipotezę, że Gibraltar jest chyba największą miazgą, jakiej zaznał mój mózg, jeżeli chodzi o City Break for Advanced. I Open Eyes Economy, próbujące zrozumieć charakter europejskich miast, to w ogóle chyba powinno się tu zaczynać albo kończyć, tam nie wiem. No więc The Rock to jest miejsce, które jest pełne tuneli. Przed Wami w centralnej części planu jest Moorish Castle, czyli zamek mauretański. Bo oczywiście jako punkt strategiczny to Gibraltar przechodził przez wieki całe z rąk do rąk, co chwila ktoś go zdobywał, oblężał, odbijał, zajmował. Mega skomplikowana historia, no ale ten, kto miał skałę, ten kontrolował cały ruch handlowy, morski w tej części świata, jednocześnie mając doskonałą pozycję do obrony, bo ta wydrążona skała ze swoimi przepaściami była wymarzonym punktem oporu. Tu jest wszędzie pełno jakichś armat, dział, bunkrów. No za chwilę zobaczymy to na własne oczy. Jesteśmy w centrum Gibraltaru, na rondzie. Charakterystyczne tutaj bardzo skutery, bo jednoślady to jest jakaś metoda na przetrwanie w Gibraltarze, w którym tutaj w ogóle absolutnie nie wolno wjeżdżać samochodem własnym z zewnątrz, bo macie gwarancję, że cały dzień spędzicie na szukaniu miejsca do parkowania i go nie znajdziecie. Tutaj się liczy każdy metr kwadratowy.
Miejscowi oczywiście samochodami jeżdżą, ale to raczej ci, którzy mają własne miejsca parkingowe. No sytuacja jest tutaj pod tym względem dość ekstremalna. Miasto jest zagęszczone do granic możliwości. Szkoła, boisko ma na dachu. Tutaj jesteśmy jeszcze jakoś w miarę w poziomie, ale potem wjedziemy w tą strefę górską, no to nawet z rowerem tutaj jest przerąbane, ponieważ ta przeinwestowana przez inwestycje wojskowe skała, góra jest poprzecinana mnóstwem dróg jednokierunkowych, z których większość jest ślepa i bardzo łatwo wpaść w pułapkę, bardzo łatwo się zgubić, bardzo łatwo zjechać gdzieś w dół parę kilometrów i potem trzeba wracać pod górę, bo na przykład jedynym jest oznakowanie, że można tędy się dostać do centrum, ale trzeba czytać to, co jest drobnym drukiem, to znaczy tylko na piechotę. I potem się okazuje, że są to jakieś takie totalnie kosmiczne schody kamienne, które dla osób z lękiem wysokości mogą być nie lada wyzwaniem. Są też na skale miejsca, gdzie w ogóle nie wolno wchodzić, jak się ma lęk wysokości, bo to są ekstremalne przepaści. To jest kilka miejsc, w których można pionowo spaść na twarz z 400 metrów prawie. Więc Gibraltar rzeczywiście jest miastem ronda w pigułce. Ronda była miastem na krawędzi 100-metrowej, tu mamy miasto na krawędzi 400-metrowej ponad. Plus Malaga, która była też taką właśnie kwintesencją spotkania gór z morzem. No to jednak tutaj góra, która wchodzi bezpośrednio do wody, jest o wiele wyższa, a i woda wydaje się bardziej istotna, ponieważ Gibraltar leży w magicznym miejscu. Właśnie ten Atlantyk, który tu się spotyka z Morzem Śródziemnym, jest niewiarygodnie magiczny i to zaraz w Europa Point zobaczycie. No widać stąd Afrykę po prostu, co tu dużo mówić, to jest totalny kosmos, kiedy widzicie inny kontynent, taki, który dla wielu ludzi jest najbardziej egzotycznym kontynentem na świecie. Jako dość biegły znawca Afryki, bo przejechałem ją całą samochodem, mogę powiedzieć, że to się zgadza, że oczywiście są miejsca na świecie egzotyczne bardzo liczne, natomiast Afryka jest odrębnym mikrokosmosem i chyba wszyscy wyczuwamy jej taki magiczny właśnie klimat, tą grawitację. W każdym razie ja jak jechałem do Gibraltaru i z daleka już z Z drogi, która tu z Malagi prowadzi, zobaczyłem pierwsze zarysy gór w Afryce. No to poczułem taką ekscytację i teraz jedziemy tą ekscytację w jakimś sensie skonsumować, żeby razem spojrzeć na Afrykę z tego kosmicznego cypla. Witam Was na rynku głównym, bo tak można byłoby nazwać tę mikroprzestrzeń dookoła mnie. To jest centrum Gibraltaru. Tutaj jest siedziba rządu chyba, jakieś tam słowo government się pojawia za tymi drzwiami. Tu czarna mamba. Podziękowania dla restauracji Amars za możliwość załadowania baterii, pyszną szakszukę i w ogóle bardzo fajną atmosferę. A my wchodzimy teraz na ulicę, która się nazywa Main Street, jak na westernie. I to jest po prostu główna ulica Gibraltaru. Na razie porzucimy rower nie tylko dlatego, że musimy doładować baterię, bo czekają nas dzisiaj wielkie górskie wyzwania, ale też jest to strefa tylko dla pieszych. I powiem Wam, że no jesteśmy tutaj teraz bez zwiadu, to znaczy wcześniej nie byłem, jesteście tu ze mną premierowo. No straszny słodziak ta uliczka. Myślę, że jest taką dobrą wizytówką tych realiów gibraltarskich. Ja wczoraj pojeździłem po bocznych uliczkach, które nie tylko szokują skalą podjazdów i zjazdów, ale też ciasnotą. Tutaj praktycznie to takich dwukierunkowych ulic to w Gibraltarze jest kilka na krzyż, a reszta to jednokierunkowe i bardzo często, tak jak powiedziałem wcześniej już, ślepe. Więc trzeba uważać. Natomiast na Main Street się raczej nie zgubimy. Tu mam wrażenie, że mamy widok na skałę oczywiście. Super klimat. I drugi, największy chyba w Gibraltarze rynek, czyli takie miejsce spotkań z ławeczkami, gdzie siedzą sobie ludzie. No nie jest to wielka metropolia, nie tego zresztą się spodziewałem ani nastawiałem. Ja nie mam dzisiaj żadnego zapotrzebowania na wielkie miasta. Powoli zaczyna się wyłaniać z tej naszej podróży wspólnej jeden ciekawy wniosek. Otóż wygląda na to, że wielkie miasta mogą być fascynujące, ale wygląda na to też, że dusze szarpią przede wszystkim miasta zaskakujące, niekoniecznie swoją wielkością. Bo tak jak podróżowaliśmy sobie przez Cordobę, Sewillę i było super, Bo z tamtych peregrynacji wiemy, że metropolie, praktycznie wszystkie większe metropolie z zachowanym centrum historycznym są takim hitem gwarantowanym wręcz pewniakiem, jeżeli chodzi o City Break for Advanced. To te mikrusy, takie jak Ronda albo Gibraltar, potrafią... O, trzeci rynek. Czyli sporo tutaj tej przestrzeni common space. No ale najważniejsze jest to, że w każdą boczną uliczkę, jak zerkniemy, to mamy tą górę wielką nad sobą. Ona to miasto definiuje. No moja ekscytacja Gibraltarem od momentu, kiedy zobaczyłem pierwszy raz skały Afryki z daleka, nieustająco nie tyle rośnie, co wręcz eskaluje. Więc no teraz po krótkim spacerku, to jak widać, Azulejos mają się też dobrze. Przenikają się bardzo mocno te kultury. Większość mieszkańców, czy największa grupa mieszkańców Gibraltaru mówi po angielsku. To jest jakieś 20 parę procent. Ale o dosłownie kilka procent mniej jest tych, którzy mówią po hiszpańsku. A najczęściej mówią płynnie i w jednym, i w drugim języku, bo to się tutaj przegryza. W referendach kolejnych, bo było ich więcej niż jedno, mieszkańcy Gibraltaru stanowczo odrzucili możliwość powrotu do Hiszpanii. Świetnie się czują tutaj sami ze sobą w tym miejscu. Ja to rozumiem, ponieważ atmosfera tego miasta jest absolutnie unikalna. I no ja bym tu mógł na stałe mieszkać. Na stałe mówię, podkreślam, bo teraz mieszkam na chwilę. Nie bardzo krótką, bo postanowiłem sobie posiedzieć w tym Gibraltarze. Takie są szerokości, no jak w Kordobie trochę. Tylko że w Kordobie było też alternatywnie więcej takich normalnych, szerokich ulic. A tutaj alternatyw brak. <laughs> No i teraz, gdybym z wszystkich miast, które dotąd odwiedziłem, musiał dzisiaj wybrać miasto, w którym zamieszkać miałbym na stałe, zakładając jakiś tam w miarę przyzwoity lokal, którym mógłbym się rozpakować, to no w tym momencie zdecydowanie wygrywa Gibraltar, ponieważ tu jest tak jak w Maladze, tylko że jeszcze bardziej. Tu jest wszystko. Plus to, że mnie bardzo taka kameralna atmosfera tego miejsca odpowiada. Ja nie potrzebuję, żeby miasto było większe. A to, że mogę wyskoczyć z tego miejsca na Atlantyk w prawo albo w lewo na Morze Śródziemne i codziennie mogę przemierzać górskie realia, no to to jest dla mnie argument, który przesądza.
To tak jakbyśmy rondę podwyższyli i przesunęli nad wodę. Ja oczywiście też nie chcę, żeby się nasze tutaj przygody miejskie sprowadzały do tego, żeby robić ranking, no bo każde miasto kocha się za coś innego. I to w niczym nie umniejsza wychwalanym przeze mnie poprzednio miastom wyborom, bo przecież też bardzo dużym zaskoczeniem była Segowia ze swoim z jednej strony akweduktem, a z drugiej strony przede wszystkim tym nierozpoznaniem przez resztę świata. Fajnie było sobie przechadzać koło normalnych mieszkańców w mieście nie zadeptanym przez turystów. Natomiast tutaj w Gibraltarze jest inaczej, bo Gibraltar żyje w dużym stopniu właśnie z turystyki. Natomiast nie tylko z niej. Jakby ja tutaj jakiegoś nadmiaru turystów nie odczuwam, zwłaszcza że jesteśmy w tej chwili w epicentrum. To jest ta główny ciąg pieszy miasta. Zresztą uroczy, jak widzicie. Natomiast w Gibraltarze są też inne biznesy, oprócz oczywistej turystyki i oczywistego portu morskiego. Chociaż tutaj ten biznes morski to głównie się kręci po drugiej stronie zatoki w Algeciras. To tutaj są jeszcze dwa biznesy, bo Gibraltar jest czymś w rodzaju raju podatkowego i żyje w dużym stopniu z podatków od zakładów bukmacherskich. Tyle się udało wyczytać. No więc biednie tu nie jest, z drugiej strony no, nie jest to coś na kształt Monako czy Liechtensteinu. To jest takie miasto, w którym jak się przygląda miejscowym, to są tacy po prostu normalni ludzie, ale też z bardzo wyrazistym sznytem, charakterem, takim specyficznym. Sporo widziałem takich fajnych gości, którzy są ubrani z klasą, wyglądają jak marynarze z XIX-wiecznych opowieści. Mają siwe brody długie na przykład. No nie będę nachalnie filmował osób konkretnych, takich typów, ale może ktoś tam wpadnie w kadr. No fajnie się tu żyje. Wydaje mi się, że ludzie są bardzo zadowoleni z tej swojej brytyjskości. Jestem z jednej strony zszokowany tym, że dopiero teraz odkrywam ja osobiście Gibraltar, a z drugiej strony bardzo jestem z tego powodu zadowolony, bo gdybym tu przyleciał samolotem na parę godzin, to nie byłoby to, co mogę zrobić teraz tutaj, mając do dyspozycji kilka dni kampera i przede wszystkim oczywiście rower elektryczny, na który za chwilę wrócimy i wyruszymy, bo mimo tego, że wychwalam miasto, bo jest super, to jasne, sekundka. No fajne historie pisze życie, bo ja właśnie przed chwilą poznałem Chłopaka z Polski, który podjechał do mnie. Tak się w ogóle czaił, czułem, że coś jest na rzeczy, ponieważ nagrywając przemarsz przez centrum Gibraltaru, czułem, że ktoś za mną podąża, bo widziałem kątem oka za sobą rower, który bardzo wolno jechał. Cały czas trop w trop. No i podjechał i zagadał w końcu. Fajny chłopak, 25 lat, podróżnik. Trochę mi opowiadał ciekawostek o Gibraltarze. My teraz jesteśmy na... To jest ten największy plac. Ten już jest całkiem taki przestronny, jak na górskie realia tego miejsca. Więc nie wszystko jest tu takie super mikro kieszonkowe. A ja się podzielę tym, co Paweł mi opowiedział przed chwilą o mieście i o sobie, ponieważ on tutaj próbuje zrealizować swoje marzenie, czyli złapać jachtostopa do Ameryki Południowej. I ponoć jest to dość w Gibraltarze popularna czynność wśród podróżników, którzy tutaj ściągają z wszystkich stron świata, że się lokuje przy porcie jachtowym, przy marinie i próbuje złapać stopa na jacht, co ponoć jest praktykowane przez niektórych właścicieli jachtów, skiperów, kapitanów i tak dalej, bo czasami po prostu jest potrzebny załogant, dodatkowa para rąk do pracy na pokładzie. Fajna sprawa, uwielbiam takie zajawki. Wymieniliśmy się z Pawłem numerami telefonów, będziemy pewnie się jakoś tam jeszcze łapać. Dostałem parę tipów, co zobaczyć, na co zwrócić uwagę. Będę tutaj się bacznie rozglądał za paroma jeszcze Polakami, którzy rezydują w Gibraltarze.